Jak reagują na mnie ludzie, na przykład na ulicy? To jest dobre pytanie. Pracuję jako pielęgniarka, więc na co dzień spotykam się z różnymi reakcjami ludzi i faktycznie, jeżeli można powiedzieć, że na ulicy jestem jeszcze zauważana i czasem są reakcje pozytywne bądź negatywne, to muszę powiedzieć, że w pracy kompletnie się z tym nie spotykam, co myślę może być bardzo zaskakujące, bo wręcz uważam, że tatuaż otwiera dużą drogę naprawdę do każdej napotkanej przeze mnie osoby. Mówię konkretnie o pacjentach. Jest zdecydowanie łatwiej rozpocząć rozmowę, zawsze jest o czym rozmawiać i tak naprawdę nie da się tej rozmowy toczyć bez jakiegoś tam uśmiechu na ustach. Zatem w pracy się z tym kompletnie nie spotykam, wręcz przeciwnie. Natomiast na ulicy faktycznie bywa różnie. Komentarze też są różne. No niestety jeszcze ja mogę zrozumieć fakt, że każdemu podoba się coś innego, jest to kwestia gustu, natomiast jest różnica w informowaniu mnie o tym, czy im się to podoba, czy nie. No jakby to też kwestia kultury. Nauczmy się jednak tego, że no nie wypada komuś na ulicy zwracać uwagę na coś, jakby czego sam sobą nie prezentuje.